Siemano, z tej strony Jasiek. O kurde, i witam was w nowej serii. Jako że mam nowe słuchawki i mikrofon, więc postanowiłem je przetestować w grze Toilet Simulator, więc... Dobra, okej. Tylko trochę musiałem mikrofon poprawić. Instrukcje toalety. Prosimy jedynkę, żeby zrobić jedynkę. Dobra. Aha! O, jaka ulga. Ach. No, strzep go, strzep go. A, najadłem się szparagów. A, najadłem się szparagów. <laughs> Dobra. Czas na dwójeczkę. Dobra, dalej. Uuu, jakie echo poszło. Dobra, dalej. Dobra, dalej. O Jezu. O, Jezusie. O. Aha. To jest Megamix. Oh yeah. To jest nowy bas, nie? Dobra. Śmiziamy. Jakie echo poszło? Jezu, to tu w jakimś hangarze siedzi? Dobra. Ja mogę tak cały czas, nie? No ja się w tą grę nockę walę, nie? Ale dobra. Jeszcze się wysikamy. <laughs> Jezu, co to za gra jest, ludzie. Dobra, to by było na tyle z tego zagrajmy. Będę potem sobie grał jeszcze. Na pewno nockę walnę. I mogę podwójnie robić, nie? Pa. Oh yeah. Megamix. Dobra. Spuszczamy wodę. Ah. Od razu lepiej. Dobra, na razie.